Dobra, jestem z powrotem. Eee, już jest troszkę lepiej. Jakby kogoś bolało kiedyś gardło, to serdecznie mu polecam tabletki do ssania Herbitusin. Czy jakoś tak. Co to jest? Aha, to są naboje do wyrzutni min, czy tam Mine Throwera, nazwijmy to. Bo tak też to się nazywa, prawdę mówiąc. E, czekaj, co mamy teraz? Aha, zanieść tą tą i w sumie koniec Clock Tower. Jeszcze weźmiemy tą apteczkę tam po drodze. Jak mnie pająki nie zabiją. A, halt. Zapomniałbym. W sumie i tak nie używam granatnika, ale pozbieram sobie, żeby pozbierać po prostu. I teraz idziemy tu w lewo, na dwór. Znaczy się, wziąć tą jedną zieloną apteczkę. I na... O, jeszcze nie tu. Tu. Tu w lewo i na dwór po apteczkę i na górę samą. Tam zrobimy małe przeczesanie w nabojach, w uzbrojeniu ogólnie. A w sumie mogłem zrobić tak, że zostawić tego Mine Throwera Carlosowi, ale dobra, już za późno jest teraz. Z leksza. Ciekawe, czy on mógłby później go pozbierać. Jeżeli ktoś wie, bo nie chce mi się tego sprawdzać teraz, to niech napisze gdzieś w komencie, czy, czy Carlos może pozbierać yy, tego Mine Throwera tam, jak go zostawię na ziemi. Tu myślę, już nas nic nie zaskoczy, więc wejdziemy po prostu na górę, uruchomimy ten yy, dzwon. Zobaczymy znowu scenkę, z drugą scenkę, trzecią, czwartą i przeniesiemy się w rolę Carlosa, którego fakt faktem będziemy prowadzić dosłownie przez chwilę. Okej, teraz na górę.
Oh my god. Oh mein Gott. Po jakiemukolwiek to było. Meine liebe Gott. Czy jakoś tak. Nie tu. To tu. To w sumie tu, bo tego też nie korzystam. Z tego też nie korzystam. Eee, dobra. W sumie to wszystko. A i shotguna i, i apteczki się mogą przydać. Tada! Tak to powinno mniej więcej wyglądać. I tutaj się wydaje, że tu już jest koniec gry. Aczkolwiek mamy pecha tym razem. Słyszymy ten dźwięk. Zaraz ujrzymy przepiękną scenkę. I zarazem się też zdziwimy. Teraz odpuściłem pada i enjoy the show.
You're saved.
Człowiek sobie myśli, o, krótka gra.
Down here!
Szkoda.
It's finally over.
The fuck. I tyle byłoby z końca gry. I nasz przyjaciel powraca. Czekajcie, bo teraz nie wiem, którym celowałem, R jeden czy R dwa. Chyba R jeden, bo odpuściłem pada i straciłem jakoś tak dziwnie jakoś. Run, Jill, run! Dobra. On już wyrzutni rakiet nie ma.
O fuck, nie w tą stronę pobiegłem. Ej, jakim cudem mnie złapał? Dobra, teraz uciekamy. Coś ci się głos rwie, Nemesis. Czekajcie, wezmę apteczkę na wszelki wypadek. Nie mam pojęcia, ile mam życia. Przeładuję. Fuck man. Leż, leż spokojnie. Niech cię podniesie i teraz. Uciekamy mu albo giniemy. Fuck man. A Jezusie. Jaki syf. Syf malaria. No chyba żartujecie. No to pech, jeszcze raz to trzeba zrobić wszystko. Sorry, że musicie to oglądać, jeżeli ktokolwiek to ogląda. Nie no, nie kryję, nie kryję się z tym, że wiem, że nie za dużo osób to ogląda, ponieważ dużo osób już to... Dużo osób już to oglądało. Tak, w tym momencie przerwałem, bo oczywiście moja rodzinka, dokładnie moja siostra, musiała wbiec nagle do mojego pokoju. Mam nadzieję, że nie było jej słychać. Znaczy, lepiej dla niej, bo swoją drogą pozdrawiam ją jakby coś, jakby to oglądała. A wiem, że ogląda. To jest dziwne, nie? Nie sądzicie? Hmm. No nic. <laughs> Pozdrawiam ją. Yy, dziękuję za arbuza swoją drogą. I za chwilę go wszamam, więc za chwilę też będziecie mieli znowu pewnie jakieś małe cięcie, kiedy ja będę sobie szamał arbuza. Dobra, na górę. G H Hill, ale ty jesteś cienka. Eee, czekajcie, czekajcie. Tu. Weźmiemy sobie tego Mine Throwera, wykorzystamy. W sumie i tak nie wiem, po co on jest, to znaczy wiem, po co on jest, do walki po prostu, ale ja z niego nie korzystam za bardzo. I w sumie to jest jedyny raz, kiedy będę z niego korzystał przez całą grę pewnie.
Okej. Mam nadzieję, że demko będę mógł przynajmniej przeskoczyć, żebyście nie musieli go oglądać dwa razy. Albo i trzy, jak będzie fail znowu. Jezu, jak ja dawno nie grałem w tą grę. Drugi raz obiecuję, jak będę grał w któregokolwiek poprzedniego jeszcze rezydenta, czy rezydenta, czy jakkolwiek, e, to się przygotuję. Troszkę lepiej. Żebyście nie musieli oglądać tych faili. Jaki ja jestem durny. Dobrze, że tu zrobiłem save'a. Nie uruchomiłem... Ja już się zastanawiam, dlaczego ja po schodach zbiegam. Nie uruchomiłem przecież tego dzwonu, dzwona, dzwonu. Jezus, jak można być takim tempakiem? Najgorzej to się młotem urodzić. Dobra, czyli już to widzieliśmy. Ale niestety ona sobie z tego nie zdaje sprawy. Na dół, na dół. Idę na plażę. Czy coś tam. Okej. Postaram się wam... Najwyżej tutaj będzie cięcie. Wytnę ten filmik, bo yy, mam na... nie, nie będziecie go oglądać niepotrzebnie dwa razy. Hmm. Na razie mam czarny ekran. Cóż, miałoby to niby mi zastąpić ten filmik, czy coś? Nie. Dobra. Oczywiście nie mogę go wyłączyć, więc w tym momencie jest cięcie.
We're saved. Down here!
Dobra, jestem z powrotem. W międzyczasie, czasie, czasie, międzyczasie. Um, opchałem się jeszcze pysznym arbuzem. Wiem, nie ma nic lepszego na chory, chore gardło, czy tam bolące gardło, jak zimny arbuz. O, goni mnie.
Czemu ja tego nie umiem uniknąć? Zeżrij tą apteczkę. Aha, świetnie. No nic, chyba wygląda na to, że nie mam e, tej małej apteczki, więc... Świetnie strzelasz, Jill. Shit, zabije nas oboje. Dobra. Na szczęście przewidziałem to i zrobiłem save'a. Rzuć mną i wybuchaj. Ej, co ja robię? Ja pierdzielę. Użyj tego. Jeszcze sam siebie zaraz zabiję. Czemu nie strzeliłaś? Pizdo. Sorry, że musiałem cię przezwać, ale już mi ciśnienie podniosłaś, Jill. Ale się zdenerwowałem normalnie. Jill, unikaj tych jego ciosów, co?